Mam na tym pojechać do przodu.
Dasz radę. Pamiętasz, jak mniej więcej to działa tutaj? Czy nie? Dobra.
Nie mam zielonego pojęcia.
Wyprowadzić ci tak na wprost? A, no i światła tu oczywiście na to. Jedynka w dół. No i se rusza. Wsiadaj sobie z tej strony. No i teraz tak, składasz sobie... Spoko, też cały czas na tej trąbie. Składasz sobie stopkę.
Okej.
Składasz sobie stopkę.
W którą stronę?
Tą do tyłu.
Bo na razie to ja mam wrażenie, że polecę cała razem z tym wszystkim.
Znaczy spokojnie, no ma, masz go w pionie, nie?
Ja mam za krótkie nogi do tego.
I, i startuj sobie na razie tak, że nogi masz wystawione i dopiero jak zobaczysz, że jedziesz, to chowaj je na podnóżki. Żebyś w razie co mogła od razu się podeprzeć.
Mhm.
To ci wszystko przyjdzie samo. Odpalaj. No. Sprzęgiełko. Zobacz sobie w ogóle ile, jak się manetką operuje, to tak naprawdę tutaj spokojnie więcej.
Dupa mi cała wibruje.
Tak, i tutaj podjeżdżasz pod dziewięć tysięcy spokojnie przy dynamicznej jeździe. Przy takiej jak teraz, do tych pięciu tak powolutku, byle też nie za nisko. Ważna rzecz to te dwa palce na hamulcu. Bo w momencie, w którym masz gaz, odpuścisz, to od razu łapiesz hamulec. I naciskając hamulec automatycznie nie dodajesz gazu. Więc zawsze te dwa palce to jest takie must be. Sprzęgiełko. I teraz tak, potrzebujesz lewą nogą wrzucić, no to opierasz balans na prawej, cały motocykl. No i masz jedyneczkę.
I to puszczam.
I spróbuj sobie...
A, nie puszczam.
Nie puszczasz. <laughs> No, spróbuj sobie dwa palce na hamulec. To jest obowiązkowy element. Tak bardzo powolutku odpuszczać i zobacz, w którym momencie ci w ogóle zaczyna jechać. No spokojnie.
No to się zgubiłam.
Trzymać? Na razie? Czy nie?
<laughs> Ja nie wiem, co robię w ogóle.
No spokojnie. Trzymać tutaj?
Tak.
Dobrze.
Ja totalnie nie wiem, co robię.
No i idzie dobrze.
Ale ja mam sobie tak iść, czy mam...
Ruszasz sobie do dziesięciu na godzinę, tak się rozpędź. Są pięć.
A ile tu się pokazuje?
No.
Czyli cały czas jest zero. A, to ja po prostu tak jadę znowu.
No to dodaj sobie troszeczkę gazu, opuściłaś sprzęgło i, sprzęgło i jedziesz. No.
<laughs> To się gibie.
Bo jedziesz wolno. Odrobinkę szybciej, troszeczkę.
Nie, stop!
No. Dobrze, dwa palce działają.
<laughs> Jak ja jestem przy dwa na godzinę obsrana, to jak ja mam pojechać dziesięć? To jest cztery. Nie umiem tak wycyrklować!
No jest gites. Gites, trzymam cię. No, spokojnie.
Jest gites, bo się przechylam i skręcam.
No to...
Kurwa. Ja nie chcę. O, o.
No ja cię trzymam. Na razie, na razie jeszcze nie musisz balansować. Aż tak.
Muszę, bo lecę na bok. Lecę.
Stop, stop.
Nie, to masz, to jest chujowe. Ja nie umiem.
I, i to chodzi bardzo delikatnie. Więc jak tylko sobie zrobisz tak. Zobacz. I nie bój się nawet w tej okolicy trzech tysięcy trzymać gazu cały czas. Posiedź sobie nawet i tak o. Do trzech się rozkręć. I tylko i wyłącznie sprzęgłem operujesz. Jak już masz ten gaz, to to, to ruszy. Zobacz. No i gitara.
Spadam! Dwóch by się przydało, żeby drugi z drugą nie trzymał!
Ale... A nie jest stabilniej, jak trochę, trochę...
Ni chuja, cały czas mam gibie. Lecę! Kurwa! Ja nie ogarniam w ogóle, co robię. Ja tymi palcami majtam na prawo i lewo, żeby tylko coś zrobić.
Okej. Jakieś masz pytanie, żeby to zrozumieć, czy... czy...
Nie, w ogóle jakby, w sensie rozumiem, to nie jest tak, że ja nie pamiętam co, tylko to jest tak, że jak ja mam naraz trzymać równowagę, jechać do przodu, tu sprzęgło, tu hamulec trzymać, tu, tu gaz, tu...
No. Musisz jakby trochę, trochę zaufać motocyklowi, bo z tą prędkością przyjdzie stabilność.
Super. Super jest.
A, nie! <laughs> No bo ja lecę na bok.
Ale... Pyknie. Pyknie.
No pyknie.
Dawaj.
Że ja mam wrażenie, że nic z tego nie będzie. Nie to, że ja się boję próbować, tylko że widzę, że to nie, nie za bardzo <laughs> wychodzi do...
Jest ładnie.
Tomek! Kurwa, no wylecę z tego naprawdę. No i ty mnie nie przytrzymasz. Jakby było dwóch drugiej z drugiej strony, to jeszcze może, ale tak to już naprawdę teraz leciałam na tą stronę.
Ale... Ale dobra, a słuchaj, nie ma nic złego w tym, że tu przejdziesz pięć metrów i się zatrzymasz.
Nie.
A robisz to okej. Chyba że nie chcesz, no to...
No ja się że się wypierdolę, no. Nie chcę próbować mieć dwie sprawne ręce. Ni chuja. Nie. Nie, Tomek. No, przychyla mnie. Przychyla mnie! Kurwa! Fajnie, że się nogami <laughs> jak na hulajnodze.
Nieważne.
Kurwa! No i tak mnie ciągnie do dołu.
Nie.
Nie, chyba lepiej już było, jak trzymałeś.
Tak, tak.
Powinno się tak trzeć.
Tak, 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 tak. Super.
A, nie chujowo, bo cały czas lecę na bok!
Ale prędkość.
Kurwa!
Ale prędkość była fajna.
Chujowa, kurwa, bo cały czas lecę! I co z tego, że ja pół sekundy przejadę na takiej prędkości, jak lecę tak?
Ale zyskujesz na śmiałości.
Na chujości, kurwa, ręka mnie już cała boli. Spierdol. A! Kurwa, nie, ja nie chcę. Ja nie umiem. Jak to się wyłączy?
Mo- możesz zgasić po prostu. Czerwony.
Pizdu. Nie umiem.
To na dzisiaj wystarczy?
Tak. Bo ja mam ten problem, że on mi się przechyla i jak ja nie jestem, podejmuję próbę wyprostowania go i czuję, że jest coraz gorzej i moja próba nie działa, to ja wpadam w jeszcze większą wtedy panikę, że ja wiesz, jak już wiem, że wpadam w panikę, to staram się na tym skupić i nie wpaść w nią, ale jak podejmuję próbę wyprostowania się, a czuję, że on jeszcze bardziej zaczyna skręcać i jest tylko gorzej i moja próba nic nie daje, no to wtedy już się automatycznie odpala panika i koniec.
No. No. No wiem, słuchaj, na motocyklu to jest tak, że jak jedziesz w zakręcie i się za bardzo składasz, nie? Tak, że już tracisz równowagę.
No.
To żeby przywrócić się do pionu, to dodajesz gazu.
Super, kurwa.
Więc, bo wiesz, jak za...
Do domu.
Bo to jest tak, że jak zahamujesz, to się wyglebisz. A jak dodasz gazu, no to będzie działało.
To jest nie dla mnie.
Ale jeszcze spróbujesz kiedyś.
To już nie dla mnie. Nie wyjdzie.
Czyli mam kupić po prostu duży motocykl i wiecznie jeździsz z tyłu.
Tak. Te wygodne siedzenie.
<laughs>